Kim?
Elo! Słuchajcie, akcja jest taka, że kilka dni temu wraz z naszą całą paczką wpadliśmy na pomysł, że zrobimy coś, co niby jest na YouTubie, ale tak naprawdę tego nie ma. Podzielimy się na dwie drużyny, przez cały pierwszy sezon będziemy z sobą rywalizować, a dzisiaj mamy 24 godziny na zbudowanie przepięknych maszyn, którymi później będziemy się ścigali. Poznajcie tutaj ludziów w tyle, którzy są, zaraz poznacie ich dokładniej. Podzielimy się na drużyny i zobaczycie, jak to wszystko będzie wyglądać. <laughs> Nie miało być przekleństw!
Weź proszę, weź.
Mówimy, tu wejdziemy tędy?
Jaka to będzie? 12, 10?
Ty mnie się pytaj. Chłop, po poczku. <laughs> To może weźmy, co to jest?
Linkę. Nakrętek szukaj.
Raz widziałem takiego mema, że gościu wszedł do sklepu, że poproszę linę, nie?
No.
I że 8,50 i gościu powiedział, te, a mogę donieść resztę jutro i taki uśmiech. <laughs> Czarny humor. Przepiękny.
Ja i mój skład idziemy przez Brico, yo.
Będzie formuła, nie żadne tiko, o. Trytytki.
Trytytki się przydadzą.
Nie.
No nie ma czarno.
Nie ma czarno. No to weź białe.
Białe.
Pręty. Przepraszam, pręty. Druta, pręt to dwie inne bajki. Druta można...
Zostaliśmy namierzeni.
Z kogo?
Pani burmistrz pocięła na noc.
Tak.
No.
To lepiej schowaj.
Pierwsi fani. Dokładki.
O, Maciuś, pokaż co masz.
Ogólnie pani u góry szła i się patrzyła.
No wiem.
Drugi raz szła? Tak, z powrotem.
Kurde. Dobra, będzie przypał.
Trzeba watch out, watch out.
Wiesz co, problem ze sprężynami będzie. Nigdzie nie widać sprężyn. Chyba że te hamulce ogarniemy jakoś inaczej.
Dobra, coś się ogarnie.
Tutaj na prawo.
Strollowany.
Tutaj dużo ludzi chodzi bardzo. Tutaj się stoi.
Bo nie wiem, jak pani wiedziała tam w górę, patrzyła centralnie w kamerę, miała wyjebane.
No ja to tam myślę, że też patrzyłem do Damiana też kamerę, więc...
Więc wyjemy, no i... Nie wiem, no chyba nic nie kupimy na obudowanie jego. No bo coś się wykombinuje.
No tak, ale to rozmontujemy jakby tą przednią ośkę. I
Byśmy jakąś dziurkę wywiercili czy coś tu.
<laughs> po prostu
Nie, bo to taki.
jakieś siedzenie pod ten wózek. Po co ci to?
Dobra, zawijamy stąd, jutro
To jest... Nie, no czekajcie.
Nie, no nie, nie, nie. Musimy coś obczaić, coś tu musimy wziąć. To jest platform podobny.
No mówię.
Ej, a weź ten tu.
Może ten?
Wiesz, tak. Tylko czy będzie potrzebna?
Ja mam tylko w domu. Mogę się pojedzie się kupić.
Ej, stary.
A to na co ci?
Ja, ale bożką jakbyśmy przecięli.
No właśnie, bożką i wtedy możemy ten... Jakby to trochę przymocować.
Ja bym takie dwie wziął.
Sklejkę byśmy mieli, to byśmy do bożka
Dobra, w razie W weźmiemy dwie.
Jedna starczy.
No bardzo mówię dwie.
Nie no.
Jedna starczy na pewno?
Gdzie mówisz? No chodź, weźmiemy tą jedną dłuższą. O, no. Czekaj, sianem, żebyśmy wyszli dobrze.
No przecież ile to kosztuje?
No ale to mamy stówę na to, Boga.
14 zł. No właśnie.
Ten, młody.
Dobra. To tą długą? Ale ona będzie za długa, chodź.
No tamto.
No to trzeba do auta wpakować.
To za grubo. No to tyle przejdzie. Trzymajcie. Jedną.
Dobra, ogarniemy.
Dobra, coś się zrobi, chyba.
O, stary.
O, będzie misja coś tu znaleźć.
No, będzie misja i to straszna. Żeby coś tu ogarnąć. Co? Masz pręty?
Pręty.
Ale jakie to muszą być takie wąskie? Tam są kasy, elegancko.
To tam wejdzie?
No ja właśnie nie wiem, czy to nie będzie za duże.
Są też takie, ale to są za małe. Za cienkie.
To ryzykujemy?
Ryzykujemy?
Ile to kosztuje?
8,50.
Za sztukę?
No.
Czy wypsykamy się ze 100 zł, 16 zł nam pójdzie. A i tak potrzebujemy dwa.
Znaczy musimy mieć dwa, nie?
No. To cztery jakbyśmy kupili na ryski, to trzy dychy nam idą, nie? No ale co my dużo nie potrzebujemy, potrzebujemy jeszcze kółka.
Tylko które? Te grubsze czy te cieńsze?
No właśnie nie wiem.
Nie, no w ogóle nic nie ma.
Trzeba się oswoić w końcu z tym, nie? Czy my patrzymy na jelita naturalne baranie? Dobra, Maniek, weź za czym pójdziemy do kasy, żeby przy kasie nie kręcić.
O, dobre.
Ej, ej, ej.
O.
4.
Co?
Co to jest?
Po co ci?
I byśmy jakoś ogarnęli pod koła coś.
Ej, do hamulca to można jedną. To by tarło, patrz. Byśmy przyspawali czy czymś. No.
Nie wiem, trzecie to właśnie i tak mamy duży budżet.
No dobra, to co, bierzemy ten?
Bardzo chwilę.
Do hamowania? To.
Jedno czy dwa?
Ale tu masz grubsze, weź te grubsze.
Te?
Jedno starczy.
Ale i tak trójkoło robimy, nie?
Trójkołowce robimy?
No.
No.
No to byśmy musieli do tych kółek coś, żeby je zamontować.
No to przez rurkę myślę, że one przejdą. Jak nie, to będziemy kombinować coś innego. Tylko pytanie co? Dobra, w porządku.
Ja bym coś jeszcze wziął, do tego taśma. I one pójdą na boki.
To będzie jakby do hamowania.
No.
Co wie?
No sam fakt, że jakieś rurki
Będziesz miał pewnie
Chyba że <clears throat>
trzeba zamontować.
nakładki.
jakieś deski tam.
Słyszysz? Rybczyk?
Bo deski ja mam. Żeby się dokręciło.
Tobiaszku.
Do desek. Jakoś. Co?
Będziesz miał nakładki wszystko, to takie zakładowe.
Mam, no mówię, najwyżej się pojedzie do mrówki tam jest.
Dobra, no w sumie to możemy...
Dobra.
To co, to wszystko mamy?
To wstępnie na tyle, najwyżej jak będzie nam czegoś brakować, to podjedziemy jutro.
No. No.
Dobra, git.
Dobra.
Ej, a nie bierzemy dwóch tych klaksonów?
Po co dwa?
Po co ci dwa?
Jeden starczy.
Jeden starczy.
Wrzucę do kasy?
Dobra, tak, do kasy chodźcie.
Przepraszam, masz pozwolenie na kręcenie, jak koleżanka kasuje?
Proszę wyłączyć kamery.
Ogólnie mamy taką przewagę i taką wizję, że mamy ten przepiękny wózek sklepowy. Jego pozyskanie niech pozostanie tajemnicą. <laughs> Tego nikt nie musi wiedzieć. Ucinamy zaraz bożką w dół. Zadupimy po boczkach kółeczka. Bardziej na tylnią ośkę, bo na przednią musimy ogarnąć jakoś, żeby z tą kierownicą to współgrało i kręciło.
Da radę.
Ale Maciej to jest jednak inżynier i on sobie wszystko poradzi, także pierwsze co to trzeba odnaleźć w tym garażu sprzęt. Panie też nie tylko ładnie będą wyglądać, one zaraz będą ubrudzone, będzie krew, pot, iskry, będzie istna masakra.
Czy poszła jest, nie? Majeranek, wybuchy.
No. Spaghetti. Dobra Maciej, masz bożkę. Spokojnie Roxanka, nic ci nie zrobię.
No nie wiem, wolę się odsunąć od siebie.
Ty, Polska tu jest przecież przygotował.
O! Znalazłeś bożkę. Zajebiście. Ty ja ubiorę rękawiczki, ty będziesz chciał. Czy to tu dojdzie? Ja mówię serio, będzie głośno jak chodzę.
Zajebiście, teraz możesz całość chcesz.
Będzie głośno.
No jest wszystko w porządku, jest dobrze, dobrze robią. Dobrze, wszystko jest w porządku.
Trzeba boczki ładnie tu obkroić, żeby było porówne. Trzeba obudować w ogóle to. To no jak stoi, no to na razie to będzie szkielet, nie?
A co to giry położy? No dobra, pójdź. W miarę wygodnie będzie miał. Co tam tylko?
No jeszcze jak tego nie będzie, to w ogóle.
No.
No.
To budować, żeby to było bardziej solidne. On będzie miał na tym współble, serio.
Tylko, że jak się wózek rozsypie po drodze.
A.
Też. No.
Ale on będzie miał zajebiście w ogóle w sumie. Patrz, jak usiądzie. Paja.
No nie. Nawet może kierownicą kręcisz koło, nie? Czy nie może?
No, TikToker chłopie.
Patrz gość.
Czekaj. No dawaj.
Wyskręcaj.
No
Dobra, skręć teraz drugą stronę całkiem. Za to egzamin czy nie?
No stary, lekko. Tylko mówię, chcę tylko...
Tam, ciężki.
Czekaj, skakuj.
Ja bym przymocował siedzenie, tą nóżkę i na razie chyba na dzisiaj koniec, no bo nic więcej nie zrobimy.
Tak, tak. Jutro by się ogarnęło trochę.
A jutro te dechy potniemy do końca, jak powinno być.
Wizualka i będzie si.
I ucinamy wszystko, to ucinamy, wszystko tutaj to rozszerzamy.
Tak.
Jeszcze.
Nie Brzoza, wykminimy coś, co?
No tak.
Weź trochę, dasz radę jeszcze trochę?
Czekaj, kurwa, najpierw tą deskę się wyjmie.
Siemano, witamy w dniu drugim. Słuchajcie, wczoraj były problemy i to dość duże. Prawie się wszyscy pobeczyliśmy. Jak mówiłem, że będą pot, łzy i ból wczoraj, to się sprawdziło. Ale dziś jest wizja, jest nadzieja i jest dzisiaj z nami Adrian, ten, o którym mówiłem, że naciągnął sobie mięsień piwny.
Nożyco ręki Edward.
<laughs> Nożyco ręki Edward jest z nami. Wizja generalnie jest taka na dzisiaj, jak widzicie, karton i trytki. Oklejamy wszystko kartonami, później to wszystko pomalujemy, żeby jakiegoś designu nadać. Mamy też grubszy pręt na...
K6 taki sportowy.
Taki sportowy będzie, dokładnie, gleba ładna, elegancka.
K6.
Mamy tylni pręt na tylnią ośkę, grubszy, który mam nadzieję teraz się pode mną nie zegnie. I mamy masakrycznie duży pręt, jak widzicie już powoli przygotowany do kierownicy. To wszystko zespawamy z kołem, więc będzie trójkołowiec, ale zobaczycie, że będzie zajebisty, bo mamy na to wizję, będą nawet działające światła w tym aucie, więc wygramy to, więc drużyna przeciwna, pilnujcie się. My się bierzemy teraz do roboty i zobaczymy jak pójdzie. Chyba macie coś co powiedzieć.
Rzutki, idziemy po siebie.
Ja przeklnąłem?
No to wypipa.
No powiedziałeś zajebiście.
A to jest no zajebiście.
Nie, tak nie wolno.
Cięć.
Się, nie? Ogólnie.
Ja też.
Mam stres i to taki dość mocny stres mam.
Jestem głodny.
Dobra, wsiadaj.
No dawaj.
Powoli, powoli Maciej.
Działa!
Jest! K***a, jest! Brawo!
Mamy to!
Mamy to, dobra.
Czyli w sumie nic nie mamy, ale mamy coś!
A few moments later.
Co się stało?
Ale robota!
Korki. Dobra, nie robię tego wyboru. Nie mogę. A to mogłyby to pozwijać. To nie jest gorące. Ale no co to ma jakaś, no nie. Ale jak gdzie masz dawaj tę reklamówkę.
Dobra, słuchajcie, przez ten czas, dość długi czas nie nagrywaliśmy. Trochę się zmieniło. Między innymi maluję teraz grilla do naszej, nie wiem jak to nazwać, naszego wozu. Zaraz przejdziemy, zobaczycie co tam w ogóle się zmieniło. Pierwsza rzecz jest taka w sumie ważnych rzeczy, to jest to.
To będzie jeszcze skrócone.
No, to będzie skrócone, to będzie spawane i będzie normalnie, wiecie, działać. Tu będzie bardziej oczywiście dokręcone, żeby to się kręciło całość. Z fajnej rzeczy jeszcze z bajerów, co ogarnęliśmy, to wam pokażę, to są te światła, one będą na przodzie, więc będziemy mieli świecące światełka, <laughs> poszerzane nadkola.
Spoiler będzie.
Luksus, tu wlatuje spoiler z kartonu, taki wiecie. I to wszystko no nie zostanie oczywiście w takim kartonowym. Kupiliśmy farbę czarny mat, żeby wszystko walić ładnie w czarny mat. Na to przyjdzie taśma i dajemy właśnie białe wstawki, nie? Więc no, musimy się śpieszyć, bo zostały nam jeszcze 4 godziny bodajże, bo zaczęliśmy wczoraj o 20, a dzisiaj o 20 kończy się czas.
A i na samym końcu, jak już będzie wszystko zrobione, wlatuje ta ślicznota naprzód. Pokaż, Damian.
Tak, stary zderzak od auta. No ale myślę, że będzie spoko to wyglądać już cały ten efekt finalny, nie? Mamy jeszcze racę, ja myślę, że tym wygramy, tymi racami jak odpalimy.
Tak. Będzie ankieta, kto wygrywa?
No to się powie na końcu się.
No, ale już możesz mówić, żeby motywować, tak?
teraz też już będą ludzie wiedzieć. No, pamiętajcie w ankiecie.
Ja będę wygrywał.
Do wygrania ankieta, nie mam,
Do wygrania ankieta.
Do wygrania ankieta, więc wpadajcie na dół, głosujcie w ankiecie, kto będzie mieć lepsze auto. Ale wiecie, no spójrzcie na nas, no. Głupi, głupszy i najgrubszy.
Piękni.
Wierzyłem w IQ poziomistą.
No, więc głosujcie na nas w tej ankiecie. Trzymajcie kciuki za nas, wygramy to. Dla was to robimy, pamiętajcie, dla widzów to robimy, a oni to robią dla siebie. Powiedz, jak już dla widzów to robimy.
Nie.
To nie skręca tak jak powinno. To jest powrotem, kurwa.
Siemano, witajcie w ostatnim dniu naszej budowy. Wczoraj dokończyliśmy totalnie cały projekt, ale lecimy na jedną kamerę. Damian był u drugiej drużyny, więc nie mogliśmy wam pokazać efektu końcowego. Teraz jestem sam, ale później przybędą też moi znajomi. Teraz tak, co by tutaj opowiedzieć? Widzieliście to chyba, jak w sumie składaliśmy kartony na niego. Opatentowaliśmy kierownicę. Ona jest tu wzmacniana, bo nam by się całe wszystko latało, by czasem ośka poszła. Kółko jest zespawane, też je zespawaliśmy, więc auto jest skrętne. No oczywiście tylny spoiler, no zajebisty jest, dodatkowo mamy tutaj race, więc będą nam się świecić. Jedna w sumie wypadła, trzeba ją domontować. No środek jest ubogi, mieliśmy inny plan na środek, żeby wrzucić jeszcze licznik i tak dalej, ale zabrakło czasu i poza tym miejsca. Logo Fiata, bo w sumie z kołpaka było. Lampy oczywiście działające. Proszę was bardzo, klosze są unoszone, więc żaróweczkę można <laughs> jak najbardziej wymienić. No i co o tym więcej bolidzie gadać? No poszerzenia mamy kółek boczne też, przedni splitter. Wygląda to w sumie trochę jak złomek albo lokomotywa Tomek, ale jest, jeździ, więc zobaczymy, czy wyścigi wygramy, też zobaczymy, jak drugiej drużyny to wszystko wygląda. A teraz co? Zapraszam was na przebitki z tego wspaniałego pojazdu.